Czasami bywa tak, że mi strasznie ciężko wstać do tej pracy, ale wiem, że muszę. I, i to mnie trzyma i trzyma mnie to, że w końcu Antosia odzyskam i wróci do mnie.
Nadzieja matki umiera ostatnia. Gdy ojciec Antosia poprosił o to, by syn został u niego na noc, pani Marika nie sądziła, że przez najbliższy rok nie zobaczy wówczas dwuletniego synka.
No to jak się ślicznie uśmiecha, jak się do mnie przytula.
Rozstała się z ojcem dziecka, bo czuła się niekochana.
To, co on ze mną robi, to jest przemoc psychiczna. Ja sobie nawet nie zdawałam z tego kompletnie sprawy. Bo, znaczy, zawsze się mówi o przemocy takiej fizycznej, że nie wiem, mąż uderzy pięścią i jest śliwa. To, to była inna forma przemocy z jego strony, w kierunku moim. I w mojej ocenie to, co robi teraz Antosiowi, to też jest przemoc.
Sprawy dotyczące ostatecznego ustalenia miejsca zamieszkania dziecka toczą się w sądzie, ale do czasu rozstrzygnięcia chłopiec powinien być przy matce.
To jest tak zwane postanowienie o udzieleniu zabezpieczenia. Takie postanowienie z chwilą jego wydania jest natychmiast wykonalne, to znaczy, że powinno być respektowane, nawet w przypadku możliwości jego zaskarżenia.
Ojciec zaskarżył to postanowienie i nie chce przekazać dziecka matce. Wspiera go jego mama i babcia. To nie jest jakaś forma po prostu zemsty?
Nie, absolutnie nie. No absolutnie chodzi o życie i zdrowie dziecka.
Mhm.
Absolutnie, no naprawdę. Syn się, jest, się tak boi o dziecko, że, że to jest masakra. No dziecko na przykład, gdy było odwożone do mamy, panicznie się bało ich posesji, krzyczało na widok posesji, zapierało się, nie chciało tam nigdy iść. Gdy matka przychodziła tu po dziecko, dziecko na widok matki odwracało się, uciekało i płakało.
A może jest zastraszane?
I, i to były takie sygnały, że dlaczego dziecko boi się mamy.
Której nie widziało przez rok. Antoś wtedy jeszcze nie mówił.
Któregoś razu już syn się tak go wypytywał, już zaczął mówić ładnie i dziecko powiedziało, że, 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 że krzywdzi go dziadek, że krzywdziła go mama.
Babcia twierdzi, że prokuratura zajmuje się sprawą o molestowanie, ale tego śledczy nie potwierdzają. Toczą się za to inne postępowania, bo oskarżenia padły zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z zawiadomienia wymienionej matki dziecka zarejestrowano sprawę dotyczącą przetrzymywania małoletniego syna bez jej zgody i woli. Natomiast piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w prokuraturze rejonowej w Piotrkowie Trybunalskim z zawiadomienia wymienionego w zapytaniu ojca dziecka zarejestrowano sprawę dotyczącą podejrzenia znęcania się przez matkę nad małoletnim synem. Aktualnie obie sprawy pozostają na etapie czynności sprawdzających.
Klasyczne słowo przeciwko słowu, a decyzja sądu jest znana od dawna. Mimo sześciu prób kurator nie odzyskał dziecka.
Przyznam, że pierwszy raz zdarzyło mi się coś takiego, że przez rok nie ma możliwości wyegzekwowania prawomocnego postanowienia, no już jeszcze nie prawomocnego, ale postanowienia o zabezpieczeniu.
Próbowaliśmy zapytać kuratora, czemu jest w tej sprawie bezradny.
W jaki sposób mogę się dowiedzieć, jak, dlaczego?
Na tym etapie. Do pana prezesa, nie, i odsyłam do pana prezesa.
Do tej sprawy sąd w Piotrkowie Trybunalskim ma odnieść się do końca tygodnia. Jedną trzecią życia Antoś spędził już bez matki, a to może mieć ogromny wpływ na psychikę małego dziecka. Dziecka, które jest niewinne i dorosłego świata nie rozumie, a już musi mierzyć się z konsekwencjami, które narastają każdego dnia rodzinnego konfliktu. Katarzyna Matczak, Łódzkie Wiadomości Dnia.